Siemanko, to ja iTafiq i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, gdzie znajduje się ukryta gwiazdka na ekranie przyzywania numer siedem ze sezonu ósmego. Więc ja już nie przedłużam i widzimy się już w grze. Dobra, a więc jesteśmy już w grze i gwiazdka ogólnie znajduje się na króliku, na drewnianym króliku obok butnego brzegu. Więc my zaraz się tam udamy, akurat bus leci bardzo blisko tego, więc nie będzie z tym problemu. Dobra, więc jesteśmy już na drewnianym króliku i gwiazdka znajduje się tutaj na jego, na jego grzbiecie, więc ja już sobie ją wezmę i myślę, że to na tyle tego odcinka. Ja się z Wami żegnam. Na razie, cześć, siemka.